No siema widzowie, dzisiaj będziemy grać z moją Koł. Mam nadzieję, że ją będzie słychać.
Może ten jest.
Tylko poczekajcie, przyciszę sobie trochę telefon. O, dobra. Dlatego, że miałem podgłośniony i słabo pewnie było mnie słychać. O, zaprosiła mnie. Oczywiście, jak chcecie mieć mnie w znajomych, to dodawajcie mój nick. O, tutaj moje konto. Spoko. Jakieś tam randomowe emotki. Oto moje konto. I tak w ogóle to kupiłem sobie Fenga, bo bardzo go chciałem mieć, pra- bardzo go pragnąłem. Ale dzisiaj nim nie będziemy grać, nie no, żartuję, będziemy. No weź.
Nie.
Weź Bibi.
Nie. Może nie. Aj.
Dobra, bądź buzem.
Bo ja chcę być na nim tą pierwszą gwiazdę.
A ja na kiele chcę pierwszą.
Aha, nikt nie ma pierwszej gwiazdy oprócz Bula.
Eno rzeczywiście.
Zawkuję przez chwilę.
Ok, ale p- dlaczego?
Już nie. Tylko idę po Barleya.
Idyky.
Siema, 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 siema. Kurde no.
Siema, siema, buz.
Okej. Okej. To było bardzo...
Idę po siema, siema, buza. O Jackie. Jackiara. Debil. Nie, nie będę się z tobą teamować. Nie, nie będziesz mnie biła przez ścianę. Ja znam ten sposób.
No nie znam, powiedz mi kto.
Nie wiem, może jakiś nubek nie zna.
Oj, na jest Jack, tam jest Jacka, tam jest Bus, tu jest Stu i Barley.
Co tu się kurdzieje? To jest przekleństwo.
Też ktoś ma. Super. Jest.
Oni wszyscy to jest przekleństwo. Aha. Mamy przesrane.
To mówię ci. No. Nie, ja biorę tego Leona.
Ko. Leona bierzesz ok.
Ja go tak nazywam.
Aha.
Kuba, pamiętasz jak mówiłam na niego Menda?
Tak.
Na Mendę?
No, pamiętam. Dalej przecież mówisz.
Bo To była Mandy. Kurde, no mega.
Ej, dobra, wiesz co?
Ja cię wybiorę.
Nie, bo ja sobie właśnie szukam. Ej, dobra, mam challenge, muszę wbić na połowie moich zadymiarzy dziesiątą rangę.
Cudem ty masz... Ja... Na... Jak cudem on ma dwudziestą pierwszą rangę? Co mu się stało? Nie, nie daj nam. No kurde.
Widzowie, tak w ogóle napiszcie, czy słyszycie kogoś oprócz mnie.
Chyba.
Bo ja nie wiem, ale jestem bardzo ciekawy, bo ja teraz nagrywam z moją call. O Boże, o Boże, o Boże, o Boże, o Boże.
Idę ci dać, idę ci dać pomoc. Siema, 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 siema. Tak, siema.
A masz Edgarku, zabity na hita z ulta.
Już mnie nie widać przez chwilę.
Ja będę na nich troszeczkę kampić, bo ja przecież Dynamike to kampię. Ja umiem jako Dyna- Dynamike pokampić. Kurczę, ale na postaciach, które na daleko biją, to jakoś nie.
Widzowie, wy mnie też możecie dodawać do znajomych. To... Jestem taka nubem, no ale... Mam pytanie.
No co chcecie, debile? O, ten El Primo coś ode mnie chce.
Siema.
Co się czepiasz, El Primosku?
Ładny Brock.
Aha.
A co to było? Dlaczego on nie zabrał cubu? Nie?
Nie wiem. Dziwne. Ale ok, pewnie się ciebie bał. Mnie się jakoś nikt nie boi, chociaż jestem... Chociaż bardzo mocno bije, bo Dynamike bije mocno. I może na ludziach kampić.
No, jak ma dużo cubów. O, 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 o,
Oż ty, Mo- Mortisku.
nie, Mortis.
Co tutaj się za walka dzieje?
Nie mów, że mój kuzyn teraz z nami gra, bo, bo chyba... A, nie, to nie, nie mój kuzyn, niestety.
Aha. A co byś się ucieszyła, że twój kuzyn z tobą walczy?
Bo on ma... Pamiętasz, że on ma dwadzieścia cztery tysięcy pucharków?
O, w dupcie. Mam przesrane.
Pomoc wielką.
Ej, bo oni na mnie kampią. Kamperzy.
Kupił!
Idę.
A się zrespiłam.
Leć.
Kurde, prawie zabiłam Leonka.
Aha. A ja mam prawie pierwszą na Dynamike'u.
Jest u ciebie twój kolega.
Nie, nie ma.
To dobrze.
Może skończymy ten odcinek po dziesięciu minutach.
No właśnie.
Niech ten odcinek trwa najwyżej dziesięć minut. Shelly, Shelly. Teraz została tylko z tej bandy nubków Shelly.
Weź. Ja ma.
Dobra, ta Shelly ją dobiła. Ta lepsza.
Widzowie też mnie mogą chyba dodawać do znajomych.
No ciebie oczywiście, że też mogą. Ja już tego oczywiście, że nie zakażę. Tylko będą po prostu musieli podawać swoje niki i I D.
Oni widzą No.
To po prostu będziemy ich dodawać.
No. I nagle, nagle będzie solo na tych, na mapach tych takich i będzie Simon mówi.
Ok.
Nie wiem, po co zdradziłam odcinek, który będzie za, no, trochę długo.
I wid- No ale ja go jeszcze nie planowałem, więc no. Ale może to będzie specjal na tysiąc sub.
Na LOL? Na pięćset może.
No na pięćset. Nie no, gówniana Mandy.
Z Willem!
Boże, no Willow. Bo mi się to cały czas mieli.
<laughs> Ale Low do Mandy jest podobna.
Wiem, ale mi się to mieli. O, poczekaj z tym cubem.
Tam, siema, tam.
O, już się respię, już się respię. O.
Już jeden ciup dla Kuby.
Czy ty powiedziałaś moje imię? To wcale nie tak, że to moje imię.
Nie. Lo.
Ona tak kłamie, bo po prostu, no.
On mi powiedział, że niego mówić Kuba, no to mówię.
No, bo to jest taka moja ksywka taka. Po prostu
Tak wszystko imienia.
X D.
Ja nie żartuję.
No. Ej, mam Stardropa. Mityczny! Mi... Legendarny! Oh my god! Czy będzie postać? Widzowie, liczcie i galicz. Sorry, że powiedziałem znów twoją ksywkę. Jest! Byron! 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 Oh my god!
O! <laughs> Jest!
Dostałem Byrona.
Na to czekałem! Jest!
Tak.
Mam! Mam swojego drugiego mityka.
Ale
Jest! Zawsze chciałem mieć Byrona i go mam.
teraz mam pytanie.
No.
Jak ja teraz dostanę Star Dropa i będzie to legendarny, to proszę też dajcie mi postać.
No. Ej, a co jeśli wydropisz Byrona?
Bo pamiętasz, jak dropnęłam legendarny, jak miałam legendarnego i dostałam chyba Gina. Nie, kogo ja dostałam?
Griffa.
Griffa.
Ale dobra, Iga.
Ale to nie.
Ale ja się z niego cieszę. No i widzowie, kończę już ten odcinek, bajo.